Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie miesięczne i moi drodzy, zapraszam Was także do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych, do przeznaczenia duszy, do portretu numerologiczno-astrologicznego. Moi drodzy, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, ale mam nadzieję, że tutaj dla każdego będzie coś dobrego. Drogie barany, zobaczmy zatem, jaki będzie dla Was sierpień. Oczyszczam energię i popatrzmy, jaki będzie sierpień dla solarnych, ascendentalnych, księżycowych baranów. I pamiętajcie proszę, że czytanie jest z intencją dla subskrybentów. No dobrze. Barany, barany, barany. Co tutaj dla Was? Co tutaj dla Was, moi drodzy? Karty mi wypadły, czyli jest to informacja, że sierpień może być czasem dość intensywnym. Ale popatrzmy, jaki to będzie czas dla baranów. Patrzymy. Jest as denarów, moi drodzy, czyli Wy w sierpniu rozpoczynacie ewidentnie coś nowego. To są nowe szanse zawodowe. Najbardziej to są szanse zawodowe, to są nowe projekty, nowa szkoła, nowy kurs, coś, słuchajcie, pięknego. I sierpień przynosi Wam szansę, przynosi Wam możliwość wzrostu. Ym, bardzo ważne jest to, żeby nie przegapić tych okazji, które tutaj do Was idą i na Was czekają. Trzeba to po prostu uchwycić w dłoń. I tak jak mówię, najbardziej to są szanse finansowe i zawodowe. Dobrze, no to popatrzmy, jaki będzie dla Was sierpień, jaki to będzie czas, jaki to będzie czas. Co tu się wydarzy dla Was w sierpniu? Karta Maga, przepięknie, popatrzmy dalej. Karta Rycerza Buław mhm. Oraz karta Siedmiu Buław. Tak, i tak jak powiedziałam na początku, kiedy wypadły mi karty, tak i też tutaj potwierdzam. Sierpień będzie czasem dla Was intensywnym. Będziecie tutaj, moi drodzy, pokonywać różne przeszkody. I powiem tak, te przeszkody będziecie pokonywać z dużą dynamiką, z aktywnością, z wiarą w siebie. Wy tutaj pokazujecie się jako ludzie, którzy naprawdę bardzo, bardzo mocno wierzą w siebie. Wydostajecie się, słuchajcie, z jakiegoś więzienia, z więzienia emocjonalnego, z więzienia mentalnego Przychodzi czas na wielkie zmiany w Waszym życiu, które będą wnosiły radość, pasję, ale Wy także pokazujecie się jako przywódcy, jako liderzy, jako ci, którzy czarują, którzy mm, kreują rzeczywistość tak, jak tego pragną, w zgodzie ze swoim wnętrzem. Sierpień może być też dla Was czasem podróżowania, może być też czasem, mm, gdzie będzie trzeba, kochani, w pewnym momencie zatrzymać się, odetchnąć, ponieważ nowy początek, nowe możliwości zawodowe, nowy projekt, nowa pasja, coś nowego, co wkracza do Waszego życia, będzie rzeczywiście bardzo dobre dla Was, będzie wznosiło Was na wyższy poziom, ale też będzie bardzo, bardzo intensywnym czasem. Czyli tutaj dobrze by było zadbać o regenerację. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości. Co odchodzi do przeszłości. Tutaj też możecie liczyć na pomoc kogoś z zewnątrz, na przyjaciela, ym, ktoś, kto Was chętnie wesprze, ktoś także, kto Wam nada nowy kierunek w czymś, w działaniu, w myśleniu, w mm, sposobie wykorzystywania swoich darów i talentów. Co odchodzi do przeszłości? Co wy żegnacie, moi drodzy? Sześć kielichów odchodzi do przeszłości, dziewięć buław i dwójka mieczy. Więc um, odchodzi tutaj zmęczenie, odchodzi e, zranienie, odchodzą konflikty. Konflikty o dzieci albo związane z dziećmi lub też zmęczenie, smutek związane z niespełnionymi uczuciami. Wy to zakończacie, moi drodzy. Yy, ruszacie zdecydowanie w nowym kierunku. Wy chcecie się uwolnić z cierpienia, z mm, rozpaczy, z braku zaufania do siebie, z braku zaufania do świata. Następuje tutaj, moi drodzy, zakończenie. Zakończenie y, patrzenia na świat przez sentymenty, a także zakończenie różnych konfliktów. Dobrze, to zobaczmy, co w takim razie dobrego do Was przyjdzie. No tutaj na razie same dobre rzeczy, ale zobaczmy, co dobrego. Co dobrego. Karta zmartwychwstania. Co dobrego. Rycerz mieczy.
I cesarzowa. Moi drodzy, yy, najbardziej yy, widać tutaj po prostu pojednanie. Widać tutaj wybaczenie, widać zakończenie jakiegoś konfliktu, zakończenie jakiegoś sporu, być może z cesarzową, być może z jakąś kobietą. Yy, Powiem tak, tutaj mamy gotowość do przebaczenia sobie i innym. Przebudzamy się, przebudzamy się do działania, przebudzamy się do obfitości, do życia w pasji, przebudzamy się do tego, by stać się niezależni, by kreować naszą rzeczywistość tak, jak my tego pragniemy, tak, jak my tego chcemy. Tutaj karta cesarzowej też mówi, słuchajcie, o tym, że to, co dobrego, to albo będziecie planować dzieciątko, jeżeli jesteście w tym czasie rozrodczym, albo ważne będzie dla Was dzieciątko i sprawy związane z dzieckiem, yy, który, yy, który jest w Waszym otoczeniu, lub też, moi drodzy, pojawi się nowy projekt, nowy pomysł, nowa idea, coś, co będziecie przekazywać ludziom. Yy, powiem więcej, że yy, w sierpniu możecie spodziewać się także szczerej, otwartej rozmowy, gdzie pewne sprawy zostaną po prostu wyjaśnione. Co dla niektórych być może na niwie sądowej, a co dla niektórych po prostu tematy rodzinne będą tutaj mm, omawiane i będą rozwiązywane bardzo pozytywnie. Na horyzoncie, moi drodzy, nowy projekt, tak? Nowy projekt, nowa pasja, dużo, dużo energii niezależności, zwłaszcza dla pań pokazuje się taka piękna energia. Popatrzmy, co w miłości, drogie barany, co w miłości, uzależnienie, przebaczenie i wyciągnięcie wniosków. Bardzo ważne jest to, moi drodzy, żebyście tutaj właśnie w sierpniu postarali się nie trzymać dłużej cierpienia, bólu, żalu, nienawiści. Chodzi o odpuszczenie przeszłości. Wiecie, bo tutaj pokazuje się jakaś energia współuzależnienia od kogoś najbardziej. Możecie za kimś bardzo mocno tęsknić, um, ale nie do końca jest to zdrowe. Tutaj pokazuje się duża zależność od kogoś, od czegoś, właśnie w miłości. I tu jest powiedziane, jeżeli uzdrowisz swoją przeszłość, to czeka Ciebie więcej obfitości, zrobisz miejsce na nowe w swoim życiu. Popatrzmy, jaka jest dla Was rada z moich ukochanych kart mocy. Patrzmy, jaka jest dla Was rada.
Rada. No właśnie. Jaka lekcja płynie do Ciebie z tych trudnych doświadczeń? Odpowiedź znajdziesz w sobie. Tak, bo tutaj jest pokazane. Przebaczenie i nauka. Trudne doświadczenia. No to zobaczmy w takim razie. Ja tutaj dopytam, jaka lekcja płynie dla Ciebie? Jaka lekcja płynie dla, dla Ciebie z tych trudnych doświadczeń? Bo widać, że te doświadczenia były dla Ciebie trudne. Jaka lekcja płynie dla Ciebie z tych trudnych doświadczeń? Jaka lekcja płynie dla Ciebie z tych trudnych doświadczeń? Jaka lekcja płynie dla Ciebie, drogi baranku, z tych trudnych doświadczeń? Hmm. Zakon róży, piękno i pobożność, kapłanka, mistyczka, nauczycielka. Jaka lekcja płynie? Doświadczenia, które zebrałaś, zebrałeś mm, w związku z trudnymi sytuacjami, które miały miejsce w Twoim życiu, mm, wzniosły Ciebie na poziom kapłanki, na poziom nauczycielki, na poziom mistyczki. Mam też takie poczucie, że jeżeli w tym życiu doświadczasz pewnych trudności, to miałeś, miałaś odpowiednie narzędzia, by z tymi trudnościami się zmierzyć. Ponieważ tutaj pokazuje się też energia poprzednich wcieleń, że w poprzednich wcieleniach Ty w pewien sposób przygotowywałaś się do tych wydarzeń, które będą miały miejsce teraz. I te doświadczenia, które teraz masz w swoim życiu, mają też służyć innym ludziom. Po zamknięciu pewnego rozdziału, po zamknięciu pewnego cyklu, będziesz silniejsza, będziesz silniejszy, będziesz mógł nieść innym ludziom pomoc. Ale najbardziej, najbardziej uzdrowisz tutaj siebie i swoje wnętrze. Dobrze, zobaczmy jeszcze, jaka lekcja płynie dla Ciebie z tych doświadczeń. Epoka światła. Mhm.
Te doświadczenia, które były tutaj w Twoim życiu, były trudne. Jasne. Poznałeś mrok, ale teraz poznajesz światło i wkraczasz w epokę światła. I tego Ci serdecznie, drogi baranku, życzę. I pamiętaj, że sierpień niesie wielkie szanse i zapowiada materialny dobrobyt. Podążając właśnie w nowym kierunku, ym, będziesz miał tutaj możliwość budowania bogactwa, budowania bardzo, bardzo solidnych struktur. Tylko pamiętaj, że to będzie wymagało też od Ciebie wytrwałości pracy i sumienności i rzetelności. Coś pięknego i nowego jest na Twoim horyzoncie. Dbajcie o wszystko to, co kruche i delikatne w Was i wokół Was, ponieważ tutaj też energia cesarzowej o tym właśnie mówi, tak? Wszystkiego dobrego, zapraszam do czytań indywidualnych, zapraszam Was do rozmów telefonicznych, do przeznaczenia duszy, do portretu numerologiczno-astrologicznego. A na dzisiaj dziękuję bardzo, buziaczki i pa pa!